Siemaneczko, tutaj Kazumi i witam Was w kolejnym filmiku z newsów czy też spoilerów, co nas czeka niebawem w naszej pikselowej grze. Między innymi czeka nas niebawem kolejna część fabuły, zniżki na konie, a także nowości. Także serdecznie Was zapraszam do oglądania, a Wy nie zapomnijcie zostawić łapencję w górę dla motywacji zasięgu, subskrypcji, a naprawdę warto, i kliknijcie dzwoneczek, aby być zawsze na bieżąco. Tutaj pozdrawiam moich wszystkich wspierających. Na początek przedstawię Wam zniżki. Dokładnie nie wiemy, ile będą kosztować, ale możemy spodziewać się po poprzednich zniżkach, że konie będą tańsze o 300 czy tam 200 ileś starcoinsów powiedzmy. Także przechodząc do tematu, mają być przecenione Angliki, kucyki, Cinquecento, <laughs> wiadomo o co chodzi. I na razie wiemy o tych dwóch koniach. Ogólnie mam jeszcze dla Was taką ważną informację na temat 27 poziomu w grze. Jak wiecie, bądź też nie, niedawno, już nawet w Polsce, ludzie zaczęli zdobywać 27 poziom. No, nielicznie, wiadomo. Jeśli gracie od samego początku gry i robiliście mniej więcej wszystkie zadania, które były dostępne, to taki poziom jest jak najbardziej osiągalny. Pewnie i ja bym miała taki poziom, mam tam chyba połowę już 26 powiedzmy, prawie chyba. I nie robiłam żadnych takich bugów, to też były na jakieś punkty dla postaci i tak dalej, bo też takie były, na przykład w splocie Gaju przy fabule. Także więc na relacji na Instagramie Star Stable dało taką informację, że ta informacja jest dedykowana dla graczy z 27 poziomem. Jest to po prostu unikalne osiągnięcie, ale też bardzo zdezorientowujące, ponieważ to może banować konta graczy niepoprawnie. Zespół jest świadomy tego problemu i będą próbować to naprawić. I jeśli zostaliśmy zbanowali niepoprawnie, to mamy jakby chwilę z tym zaczekać. No i jakby też możemy otrzymać pomoc od supportu czy coś, ale ja tą sprawę zostawię bez komentarza. I moi kochani, teraz przejdziemy do rzeczy, które mają się też pojawić niedługo, czyli nowe itemy. Taka przepiękna, coś w stylu Hiszpanki, coś takiego, no po prostu przepiękna bluzka, mega mi się podoba. Mam nadzieję, że będzie też, wiecie, w sensie, że będzie więcej kolorów. Tutaj też jest taki płaszcz, czy coś tego typu. Takie przepiękne okulary, no gdyby były czarne, to by było sztos po prostu. Także mam nadzieję na więcej wersji kolorystycznych. I takie oto za jeden szyling czy Starcoins kolczyki.
A teraz przejdziemy już do fabuły. Tutaj będzie się rozgrywała kolejna część. I moi drodzy, w tej części poznamy Erisę wraz z jej hobby horsem, który, uwaga, zamieni się w takiego pluszowego konia. Także jest bardzo ciekawie, ale też będziemy mieć tutaj wątek z panem Sansem. I ogólnie z jeźdźcami duszy w przesmyku diabła. A jeśli chcecie wiedzieć, ile dostaniemy punktu doświadczenia dla postaci czy dla konia, to uwaga! 400 będzie dla postaci, 900 dla konia i przy tym dostaniemy 800 jorwickich szylingów. Także moi kochani, to byłoby na tyle. Dajcie znać, na co najbardziej czekacie, czy też może wyczekujecie zniżek na konia. Zostawcie oczywiście łapę w górę, subskrypcję i dzwoneczek. Także ja się z wami żegnam, trzymajcie się i do następnego.